Słowo Boże powinno wzbudzać zainteresowanie i właśnie od niego zaczynamy. Księga Objawienia, rozdział 19 i czytamy od wersu 11. I widziałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, który na nim siedział, nazywa się Wierny i Prawdziwy, gdyż sprawiedliwie sądzi i sprawiedliwie walczy. Oczy zaś jego jak płomień ognia, a na głowie jego liczne diademy. Imię swoje miał wypisane, lecz nie znał go nikt, tylko on sam. A przyodziany był w szatę zmoczoną we krwi, imię zaś jego brzmi Słowo Boże. I szły za nim wojska niebieskie na białych koniach, przyobleczone w czysty biały bisior, a z ust jego wychodzi ostry miecz, którym miał pobić narody. I będzie nimi rządził laską żelazną. On sam też tłoczy kadź wina zapalczywego gniewu Boga Wszechmogącego, a na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię Król Królów i Pan Panów. I widziałem jednego anioła stojącego w słońcu i zawołał głosem donośnym, mówiąc wszystkim ptakom latającym środkiem nieba: nurze, zbierzcie się na wielką ucztę Bożą, by jeść ciała królów i ciała wodzów i ciała mocarzy i ciała koni oraz ich jeźdźców i ciała wszystkich wolnych i niewolników, małych i wielkich. I widziałem zwierzę i królów ziemi i wojska ich zebrane, by stoczyć bój z tym, który siedział na koniu oraz z jego wojskiem. I pojmano zostało zwierzę, a wraz z nim fałszywy prorok, który przed nim czynił cuda, jakimi zwiódł tych, którzy przyjęli znamię zwierzęcia i oddawali pokłon posągowi jego. Zostali oni obaj wrzuceni żywcem do jeziora ognistego, gorejącego siarką. A pozostali byli pobici mieczem wychodzącym z ust jeźdźca na koniu i wszystkie ptaki nasyciły się ich ciałami. Drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, jak zawsze tekst biblijny powinien wzbudzać pozytywne emocje. Księga Objawienia jest szczególną księgą i wzbudza jeszcze głębsze emocje. Ale o czym dzisiaj czytaliśmy? Czytaliśmy o tym, że na ziemi dojdzie do takiej sytuacji, w której, jak wcześniej to zresztą Chrystus sam powiedział, nikt już nic nie będzie mógł zrobić, działanie będzie niemożliwe, moc tego, który będzie sprawował rządy na ziemi, będzie tak ogromna, że żadna ludzka siła nie będzie mogła mu sprostać. I dlatego pojawi się sam Jezus Chrystus, który zabije wszystkich Bożych wrogów mieczem słowa wychodzącego z Jego ust. Uświadommy sobie, że dzisiaj jesteśmy w przededniu sytuacji, w której Ludzkość ciężko pracuje, w cudzysłowie ciężko pracuje na to, aby utorować drogę do władzy antychrystowi. Ale kiedy on się pojawi, kiedy on obejmie władzę, to nie będzie siły, nie będzie mocy ludzkiej, podkreślam, która mogłaby go z tego tronu zrzucić. Tak, będą ludzie z nim walczyli. Drugie 3,5 roku jego panowania to będzie bunt wielu ludzi, wielu narodów, ale nikt nie będzie mógł go przemóc. Dlatego pojawi się Jezus Chrystus. Dlatego pojawi się Jego siła i Jego moc. I On sam pokona ostatecznie tego demonicznego, diabelskiego wroga. Czy na pewno znajdujemy się w przededniu przyjścia Antychrysta? Nie mam żadnych dowodów na to. Czytając Biblię i rozglądając się wokół, uważam to za wielce prawdopodobne. Co powstrzymuje, co może powstrzymać jego przyjście? Po pierwsze, obecność Ducha Świętego, co dość jasno wynika z kontekstu listów do Tesaloniczan, gdzie właśnie o tym Paweł napisał. Ale obecność Ducha Świętego sprawia, że są ludzie, którzy używają Słowa Bożego. Nie jako litery, ale jako litery i ducha. I ci ludzie, używając Słowa Bożego w taki sposób, skutecznie powstrzymują także rozwój diabelskiego królestwa. Dlatego przeklęte są te kościoły, które odchodzą od Słowa Bożego. Dlatego, że to są kościoły, które czy chcą, czy nie chcą, to nie ma żadnego znaczenia, torują drogę dla antychrysta. Odejście od Słowa Bożego toruje drogę antychrystowi. Mało tego, odejście od Ducha Bożego także toruje drogę antychrystowi, ponieważ litera zabija, ale nie przynosi życia. Dlatego jest potrzebny Kościół pełen Ducha Świętego, pełen mocy Bożej. Kościół, który w mocy właśnie Ducha Bożego będzie, używając Słowa Bożego, przeciwstawiał się zepsuciu, zniszczeniu, demoralizacji. A to wszystko dzisiaj widzimy wokół siebie. Niech nikt nie ma złudzeń. Możecie wierzyć sobie w pandemię, jak tak tam sobie chcecie. Ja nie przeczę, że jakaś tam choroba się pojawiła, nie wiem, podkręcona grypa albo coś takiego, ponieważ już i naukowcy mówią, że to jest sztuczny twór.
ten rodzaj wirusa, ale nie wymyślono tego po to, żeby po prostu pobawić się z ludźmi. Nie wymyślono też tego po to, żeby sprzedać parę miliardów szczepionek. To jest za duże ryzyko, żeby tylko to i nic więcej zrobić. Wszystkie działania rządów są widać wyraźnie skoordynowane. Cała narracja, która idzie ze strony rządzących, jest podobna. W jaki sposób tych ludzi zmusili do tego, czy przekupili, tego nie wiem i w zasadzie jest mi to zupełnie obojętne, wiedzieć nie muszę. Ale jeżeli rządy krajów, które ze sobą tak naprawdę walczą, mówią w sprawie tej pandemii dokładnie to samo, no to przecież tylko głupiec nie uwierzy, że gdzieś tutaj dokonano jakiegoś dealu. Z jakiegoś powodu, w jakimś celu tego dokonano. I widząc, jak ludzi się okrada z wolności, jak ludzi się oszukuje, jak ludzi się zmusza do wypełniania takich zarządzeń, które są idiotyczne z natury, a ludzie się w to bawią, ludzie to kupują, ludzie to biorą. No to widać wyraźnie, że to jest przygotowanie. Tak, to jest przygotowanie do czegoś, co dopiero ma nastąpić. Co może nastąpić? No, żadna ludzka dyktatura nie trwa długo. Nawet ta bolszewicka, sowiecka trwała ledwo 70 lat i skończyła się dla Sowietów niemalże śmiercią. A więc nie może chodzić o ludzką dyktaturę. Tym bardziej, że wszystkie rządy mówią podobnym językiem. A więc chodzi o coś ponadnarodowego. Ale o co chodzić może? Stworzenie jednego państwa? No to jest marzenie lewicy od wielu, wielu wieków. Można powiedzieć, że zaczęło się tak na ostro od rewolucji francuskiej i Robespierre'a, ale trwa po dziś dzień. Ale czy to ludzie są w stanie sami wykonać? Nie. Ponieważ są zbyt kłótliwi i zawsze są jakieś interesy i interesiki. A więc musi być ponad tym jakaś siła i władza, która tych wszystkich rządzących dyscyplinuje, przymusza do wykonywania swojej woli. I tą władzę ma tylko diabeł. Tylko diabeł. Ktoś powie, że Bóg ma też taką władzę, ale Bóg nie czyni zła. A tu widzimy, że dzieje się na naszych oczach straszliwe zło.
Skoro więc nadnaturalne, demoniczne działanie, to po co? No po to, żeby przejąć władzę. Po to, aby zbudować w cudzysłowie szczęśliwe królestwo człowieka, bez Boga, bo to jest w zasadzie celem diabła, żeby zbudować szczęśliwe królestwo człowieka bez Boga, którego oczywiście panem i królem byłby sam szatan. W ten sposób szatan mógłby udowodnić Bogu, że Bóg nie jest potrzebny do tego, aby ludzkość żyła w pokoju i szczęśliwości. Z Biblii wiemy, że ta próba budowy takiego państwa, królestwa przez 3,5 roku będzie przebiegała w miarę spokojnie i raczej poprzez perswazję i przekonywanie opornych. Ale po 3,5 latach, po 3,5 roku sprawa się zaostrzy, ponieważ ludzie nie dadzą się przekonać, nie dadzą się przekupić, nie dadzą się zwieść, zaczną się buntować i wtedy diabeł pokaże swoje prawdziwe oblicze. I wtedy nawet jeśli ludzie będą starali się z nim wygrać, nie mają żadnej szansy, żadnej możliwości, ponieważ posiada nadnaturalną moc. I wtedy karierę, w cudzysłowie karierę diabła zakończy Chrystus, zabijając go, a jakże słowem, które wychodzi z jego ust, mieczem swojego słowa. Biblia mówi, że tak się stanie i nie ma od tego odwrotu. I nie łudźmy się, że możemy w jakikolwiek sposób zmienić historię, bo jej nie zmienimy, ponieważ ona została już w jakiś sposób zapisana, ale nie zdeterminowana, a to oznacza, że w każdym pokoleniu może się okazać, iż Bóg powstrzyma swoją karzącą rękę. Tak jak stało się to na przykład w przypadku Niniwy, która skazana na zniszczenie w wyniku pokuty, w wyniku przyznania się do grzechów, przetrwała niemal 300 lat. A po 300 latach wyrok został wykonany. Więc i nasze pokolenie może powstrzymać ten sąd o tyle, o ile będzie wierne Jezusowi Chrystusowi, będzie postępowało zgodnie ze Słowem Bożym, będzie używało Słowa Bożego jako miecza i będzie tym Słowem rozbijało wszelkie diabelskie siedliska, wszelkie diabelskie twierdze, będzie tym Słowem niszczyło wszystko to, co nie pochodzi od Boga, a jest próbą zbudowania przez diabła przyczółków, między innymi w kościołach. Ktoś oczywiście może powiedzieć, że się z tym nie zgadza, ale ja nie mówię, że to jest pewnik, co mówię, ponieważ ja nie wiem, kiedy przyjdzie Chrystus, nie wiem, kiedy się ostatecznie pojawi Antychryst. Oczywiście Bóg to wie, natomiast jestem przekonany, że my mamy wpływ na to, czy Bóg zamknie już ten czas łaski, czy jeszcze go przedłuży, widząc, że ludzie pokutują. Nie chcę przez to powiedzieć, że my zmusimy Boga do innego działania. Wręcz odwrotnie. Powiedziałbym, że nie robiąc nic, zmuszamy Boga do wykonania sądu. Bóg jest cierpliwy i Biblia mówi, że On czeka. A na co może czekać? No czeka na to, żeby Jego Kościół wziął się do roboty. Zaczął głosić Słowo Boże. Zaczął głosić Ewangelię Jezusa Chrystusa. Aby Duch Święty mógł wylewać się przez ludzi wierzących, aby Duch Święty mógł dokonywać przez ludzi wierzących cudów. Tak, cuda nie przeminęły. To pod adresem tych, którzy twierdzą, że przeminęły. Mamy wspaniały czas dzisiaj, aby dać świadectwo tego, kim naprawdę jesteśmy. Mamy dwa wyjścia. Jeżeli chcesz pozostać wierzącym człowiekiem, wiernym Chrystusowi, to masz dwa wyjścia. Jedno wyjście jest takie, że będziesz wierny i nic nie będziesz robił, ale i tak cię zabiją, ponieważ skoro chcesz być wierny, pozostaniesz wierny, ale każą ci odejść od Chrystusa. A nie odejdziesz, to cię zabiją. A druga możliwość jest taka, że pozostajesz wierny i pracujesz dla Chrystusa. Działasz, głosząc Słowo Boże, głosząc to Słowo na każdym miejscu i w każdym czasie, używając tego Słowa jako miecza Bożego. Zabiją cię? Tak, zabiją cię. Ale ilu przy okazji ludzi przyjdzie do Chrystusa? Więc sam wybierz, jaki rodzaj śmierci. Mówiąc oczywiście o najgorszym możliwym scenariuszu. Więc sam wybierz, jaki rodzaj śmierci ci odpowiada. I proszę, żeby nikt nie mówił, że Bóg i tak wszystko przewidział. Oczywiście, że Bóg wszystko przewidział, ale Bóg nie zniewolił mnie ani ciebie i Bóg zachęca nas do tego, abyśmy wykonywali Jego wolę, a Jego wola została nam objawiona. Mamy iść i głosić Słowo Boże. To, co się dzieje dzisiaj na świecie, nie ma w zasadzie żadnego precedensu. No nawet to, co działo się za czasów II wojny światowej czy pierwszej, było straszne. Straszne to było. To, co działo się na frontach, to, co działo się w obozach koncentracyjnych, to jest niepojęte. Zło, można powiedzieć, wylało się na ulice, na miasta.
Pokazało się z najgorszej strony, ale w jakiś sposób można powiedzieć, że ono nie było zorganizowane, to było dość chaotyczne. Dzisiaj widać, że to jest zorganizowane, przemyślane, że tutaj cały sztab nad tym pracował, aby ludzi zniewolić, aby doprowadzić ich do upadku, aby uczynić z nich tylko i wyłącznie masę taką, która nadaje się tylko do roboty. Jak się nie nadaje do roboty, to na śmietnik z nią. Stąd pomysł na eutanazję, stąd mordowanie dzieci nienarodzonych i tym podobne cudowne pomysły nowoczesności, która nas otacza. W tym oczywiście swój udział ma, bardzo istotny udział ma Unia Europejska, żebyśmy nie mieli żadnej wątpliwości. Wieniec z gwiazd 12, przecież czytamy o nim w Biblii, prawda? Ilu mamy dzisiaj krajów w Unii Europejskiej? 27. A czemu wtedy, kiedy przyjmowano pierwsze kraje do Unii, każdemu przyznawano gwiazdkę? A kiedy doszło do 12 gwiazdki, skończono. Żaden kolejny kraj nie otrzymał swojej gwiazdki. Z jakiego powodu? Myślicie, że to przypadek? Nie, to nie jest żaden przypadek. Żaden przypadek. To, co dzieje się w Unii, to zepsucie moralne, ten duchowy maraz, który stamtąd płynie, to niszczenie wszystkiego, co w jakikolwiek sposób przypomina jeszcze Boga i przypomina Jego zasady, Jego przykazania, to nie jest żaden przypadek. To, co się działo, co się stało niedawno w Stanach Zjednoczonych, kraj, który jeszcze niedawno przecież był uważany za chrześcijański, gdzie przecież i do dzisiaj jeszcze żyje wielu wierzących ludzi i całe społeczności, całe miasta są jeszcze wierzące, ale przepoczwarzył się w coś okropnego, w coś, co zaczyna z daleka śmierdzieć piekłem. To nie przypadek. Kanada, podobny kraj. Australia, Nowa Zelandia, no niepojęte rzeczy, co tam się wyprawia z ludźmi. A do tego jeszcze premier Australii, ten, który stoi za tym zniewoleniem, przecież jest biblijnym chrześcijaninem podobno, jest zielonoświątkowcem. Więc jeszcze bardziej widać, jak daleko poszło zwiedzenie, oszustwo i zniewolenie ludzkich umysłów i ludzkich serc. To nie są wszystko przypadkowe rzeczy. Izrael, kraj, który wydawało się jest naprawdę trzeźwo myślącym krajem. Przez dziesiątki lat dawał sobie radę w Morzu Muzułmańskim. I co tam się stało, że ci ludzie dali się zniewolić przez tą niby szczepionkę i teraz cierpią straszliwe problemy, ponieważ fala zakażeń jest tam niczym nieograniczona i nie da się tego w żaden sposób zlikwidować. Po co sięgną? Gdzie będzie ratunek?
No, wydaje się, że ratunek jest tylko w czymś nadprzyrodzonym. Ale czy my się zwracamy ku Bogu? Gdzie słyszeliście, że całe narody pokutują, wyznają grzechy, zwracają się do Boga Biblii? Słyszeliście coś takiego? Ja nie słyszałem. Tak, są rejony tego świata, Ameryka Południowa, południowe Stany Zjednoczone. Coś się zaczyna dziać we Francji, w Polsce, no ale widzicie, jak szybko skończyłem. Ukraina jeszcze, tak, Ukraina. Nawet Białoruś, ale to i tak są tylko jednostkowe przykłady. Ludzie szukają nadnaturalnej pomocy dzisiaj, ale nie u Boga. Można powiedzieć, że dzisiaj z wielu miejsc jest wołanie o antychrysta, wołanie o to, żeby przyszedł, zasiadł na tronie i pomógł tej biednej ludzkości. Przykro mi, że tak wielu wierzących ludzi jest ślepych i tego nie zauważają. Tak wielu wierzących ludzi, przynajmniej za takich się uważają, współpracuje w tym zniewalaniu. Tak, dostaję cały czas na mojego maila czy na mojego messengera wiadomości o tym, jak są ludzie traktowani w kościołach. Jak źle traktuje się w wielu kościołach tych, którzy się nie zaszczepili. Pod warunkiem, że rozumiemy, iż to coś to nie jest szczepionka. Wielu ludziom się wręcz, można powiedzieć, perswaduje, o, to jest dobre, żeby albo się zaszczepili, albo nie przychodzili do zboru. Ludzie, którzy to robią, kościoły, które to robią, chcą czy nie chcą, współpracują z tymi, którzy przygotowują przyjście antychrysta. I to się dzieje na naszych oczach. No cóż, Bóg jest miłosierny, więc oprócz tego zła, które się dzieje, dzieje się też wiele dobrego. I coraz więcej ludzi się nawraca, coraz więcej przede wszystkim katolików się nawraca. Protestanci wymyślają coraz to nowe rzeczy. Nie chcę być złośliwy, ale to, co się stało w kościele ewangelicko-augsburskim niedawno z dopuszczeniem kobiet do pastorstwa, no to jest... No Luter się przewraca w grobie, no tak mogę to skomentować i tyle. Ale naprawdę w wielu, wielu miejscach w Polsce dzieje się dobrze. Ludzie, to nie jest czas, kiedy mamy płakać, kiedy mamy przeklinać swój los, kiedy mamy przygotowywać się na śmierć. To jest czas, kiedy mamy przygotowywać się do żniwa, wielkiego żniwa.
Nie słuchajcie tych, którzy twierdzą, że już nic, żadnego żniwa nie będzie, że cudu już nie ma, że dary przeminęły, że trzeba się przystosować do dzisiejszej rzeczywistości, że trzeba Kościół otworzyć na LGBT, na służbę kobiet i tak dalej, i tak dalej. Nie słuchajcie takich ludzi, bo ci ludzie po prostu nie wiedzą, co czynią, a nie wiedzą, co czynią, tak naprawdę służą samemu diabłu, niszcząc te ostatnie, można powiedzieć, miejsca, gdzie jeszcze panuje prawdziwa, duchowa, Jezusowa wolność. Ludzie, wzywam was do posłuszeństwa Chrystusowi. Wzywam was do posłuszeństwa Słowu Bożemu. Wzywam was do tego, żebyście pokutowali, wyznawali swoje grzechy, żebyście podejmowali się trudu głoszenia Ewangelii i żebyście wspólnie z tymi, którzy są z wami, budowali nowe kościoły, nowe zbory. Nie oglądajcie się na nikogo. Nie oglądajcie się też na HWE. Budujcie niezależne, małe, duże, średnie, jakie chcecie kościoły i gromadźcie tam ludzi, którzy są wierni Chrystusowi. Im więcej nas będzie, tym większa szansa na to, że Boża ręka, ręka, która przyzwoli na to, żeby nikt już nic nie mógł zrobić, żeby nikt już nie mógł działać, zostanie powstrzymana, być może na jedno, na dwa pokolenia. Ufajmy Chrystusowi, wierzmy naszemu Ojcu kochanemu, wierzmy naszemu Bogu, a nie wierzmy człowiekowi, nie wierzmy ludziom. Boże Słowo jest dla nas wskazówką, jest światłem. Kochani, niech nas Bóg błogosławi. Amen.